Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam w kolejnym odcinku liturgicznych skrawek. Dzisiaj o pewnej znowu ciekawostce, czyli o mszy dłuższej formie, mszy Wigilii Zesłania Ducha Świętego. Taka dłuższa forma tej Wigilii obowiązuje w trzecim wydaniu mszału rzymskiego. U nas w Polsce cały czas jest jeszcze drugie wydanie tego mszału, ciągle trwają prace i nie wiadomo, kiedy się skończą, ale zostały zatwierdzone teksty, aby tymi już można się posługiwać, tymi tekstami, i są one dostępne od 2019 roku. Ja muszę się przyznać, nigdy nie uczestniczyłem ani nigdy nie celebrowałem takiej mszy świętej wigilijnej, tej rozszerzonej. Czym jest Wigilia? Mówiłem to przy okazji Wigilii Bożego Narodzenia, że to jest ta msza święta, która poprzedza jakiś dzień uroczysty. Wtedy już są, no, w przypadku zesłania Ducha Świętego czerwono szaty liturgiczne, ale skupmy się na tym, jak ta Wigilia wygląda. No i co jest takiego dziwnego. W pierwszej formie, tej zwykłej, jest to, no, w cudzysłowie, normalna msza święta bez żadnych dodatków, chociaż przed Ewangelią jest sekwencja do Ducha Świętego śpiewana, ale dzisiaj chciałem powiedzieć o tej dłuższej formie. No i przyjrzymy się poszczególnym tekstom mszalnym i odczytam też te czytania, stąd też jak ktoś nie chce dalej w to wchodzić, to sobie może wyłączyć teraz ten filmik. A teraz przejdziemy właśnie już do czytań i jak to wygląda. Otóż na rozpoczęcie, znaczy msza rozpoczyna się normalnie, jest akt pokutny, chwała na wysokości Bogu i ksiądz zaczyna od modlitwy. Wszechmogący Boże, spraw, niech zajaśnieje nad nami blask Twojej chwały, a Chrystus, światłość ze światłości, niech umocni darem Ducha Świętego serca odrodzonych dzięki Twojej łasce. Ale to nie jest kolekta, to jest taka modlitwa, bo generalnie ta Wigilia Zesłania Ducha Świętego przypomina w formie Wigilię Paschalną. Widzimy, że mamy już trzecią możliwość Wigilii, więc to jest tak podobne w budowie. No i po tej modlitwie, którą teraz odczytałem, może być takie wprowadzenie, tutaj ten dodatek Nam podaje, jakie to są słowa, no ale też można powiedzieć swoimi słowami. No i ja w skrócie tylko ostatnie zdanie. Rozważajmy, jak wielkie rzeczy uczynił Bóg dla swojego ludu i módlmy się, aby Duch Święty, którego Ojciec posłał jako pierwszy dar dla wierzących, udoskonalił swoje dzieło na świecie. I rozpoczynają się czytania ze Starego Testamentu. Pierwsze jest z Księgi Rodzaju, która mówi o budowie wieży Babel, więc może nie będę czytał tego czytania. Znamy tą historię, jak Bóg pomieszał języki, no i a te języki się znowu wracają w tym czytaniu na zesłanie Ducha Świętego, gdzie Bóg to jakoś porządkuje. I po tym czytaniu o wieży Babel jest oczywiście psalm, a po tym psalmie jest znowu taka modlitwa, tak jak jest to na Wigilii Paschalnej, więc wtedy kapłan wstaje, mówi: módlmy się. Spraw prosimy, Wszechmogący Boże, aby Twój Kościół, zjednoczony na wzór jedności Ojca i Syna i Ducha Świętego, był zawsze tym świętym ludem, który jaśnieje przed światem jako znak Twojej świętości i jedności oraz prowadził go ku doskonałemu umiłowaniu Ciebie. Przez Chrystusa to zawsze jest dodane. I po tej modlitwie następuje drugie czytanie. Ono jest z Księgi Wyjścia, opisuje scenę, jak Bóg wstępuje, objawia się na górze Synaj. Posłuchajmy tego czytania, bo może nie wszyscy pamiętamy te słowa. Mojżesz wszedł na górę do Boga, a Pan zawołał na niego z góry i powiedział: tak powiesz domowi Jakuba i to oznajmisz Izraelitom. Wy widzieliście, co uczyniłem Egiptowi, jak niosłem was na skrzydłach orlich i przywiodłem was do mnie. Teraz, jeśli pilnie słuchać będziecie głosu mego i strzec mojego przymierza, będziecie szczególną moją własnością pośród wszystkich narodów, gdyż do mnie należy cała ziemia. Lecz wy będziecie mi królestwem kapłanów i ludem świętym. Takie to słowa powiedz Izraelitom. Mojżesz powrócił i zwołał starszych ludu i przedstawił im wszystko, co mu Pan nakazał. Wtedy cały lud jednogłośnie powiedział: uczynimy wszystko, co Pan nakazał. Trzeciego dnia rano rozległy się grzmoty z błyskami, a gęsty obłok rozpostarł się nad górą i rozległ się głos potężnej trąby, tak że cały lud przebywający w obozie drżał ze strachu.
Mojżesz wyprowadził lud z obozu naprzeciw Boga i ustawił u stóp góry. Góra zaś Synaj była cała spowita dymem, gdyż Pan stąpił na nią w ogniu i uniósł się z niej dym jak z pieca, i cała góra bardzo się trzęsła. Głos trąby się przeciągał i stawał się coraz donioślejszy. Mojżesz mówił, a Bóg odpowiadał mu wśród gromów. Pan zstąpił na górę Synaj, na jej szczyt i wezwał Mojżesza na szczyt góry. I po tym drugim czytaniu następuje psalm, a po psalmie następuje modlitwa po drugim czytaniu. I tak ona brzmi. Boże, Ty w ogniu błyskawic dałeś Mojżeszowi na górze Synaj starodawne prawo, a dziś w płomieniach ducha objawiłeś nowe przymierze. Spraw prosimy, abyśmy zawsze płonęli tym duchem, którego w cudowny sposób zesłałeś na Twoich apostołów, a nowy Izrael, zebrany ze wszystkich narodów, niech przyjmie z radością wieczne przykazanie Twojej miłości przez Chrystusa Pana naszego. Amen. I potem mamy trzecie czytanie. Jest ono z księgi proroka Ezechiela. Spoczęła na mnie ręka Pana i wyprowadził mnie On w duchu na zewnątrz i postawił mnie pośród doliny. Była ona pełna kości i polecił mi, abym przeszedł dookoła nich. I oto było ich na obszarze doliny bardzo wiele, były one zupełnie wyschłe. I rzekł do mnie: Synu człowieczy, czy kości te powrócą znowu do życia? Odpowiedziałem: Panie Boże, Ty to wiesz. Wtedy rzekł on do mnie: prorokuj nad tymi kośćmi i mów do nich. Wyschłe kości, słuchajcie słowa Pana. Tak mówi Pan Bóg. Oto ja wam daję ducha, abyście ożyły. Chcę was otoczyć ścięgnami i sprawić, byście obrosły ciałem i przybrać was w skórę i dać wam ducha, byście ożyły i poznały, że ja jestem Pan. I prorokowałem, jak mi polecono. A gdy prorokowałem, oto powstał szum i trzask, i kości jedna po drugiej zbliżały się do siebie. I patrzyłem, a oto powróciły ścięgna i wyrosło ciało, a skóra pokryła je z wierzchu, ale jeszcze nie było w nich ducha. I powiedział on do mnie: prorokuj do ducha, prorokuj o Synu Człowieczy i mów do ducha. Tak powiada Pan Bóg: z czterech wiatrów przybądź duchu i tchnij na tych Pobitych, aby ożyli. Wtedy prorokowałem tak, jak mi nakazał, i duch wstąpił w nich, a ożyli i stanęli na nogach, wojsko bardzo, bardzo wielkie. Rzekł do mnie: Synu człowieczy, kości te to cały dom Izraela. Oto mówią oni: wyschły kości nasze, zniknęła nadzieja nasza już po nas. Dlatego prorokuj i mów do nich. Tak mówi Pan Bóg. Oto otwieram wasze groby i wydobywam was z grobów, ludu mój, i wiodę was do kraju Izraela i poznacie, że ja jestem Pan, gdy wasze groby otworzę i z grobów was wydobędę, ludu mój. Udzielę wam mego ducha, byście ożyli, i powiodę was do kraju waszego, i poznacie, że ja, Pan, to powiedziałem i wykonam, mówi Pan Bóg. Jedno z piękniejszych czytań Starego Testamentu, moim zdaniem. I potem oczywiście psalm i modlitwa, z tym, że tutaj mamy trzy modlitwy do wyboru. Troszeczkę nie wiem dlaczego, jak ta msza jest odprawiana tylko raz do roku, ale odczytam wszystkie te teksty. Pierwsza. Panie Boże zastępów, Ty podnosisz to, co upadłe, a podźwignięte podtrzymujesz. Wspomóż odnowę ludów w uwielbianiu Twojego imienia, aby wszyscy, którzy obmywają się wodą Chrztu Świętego, kierowali się zawsze Twoim natchnieniem. Druga modlitwa. Boże, Ty nas odrodziłeś słowem życia, ześlij na nas Twojego ducha, abyśmy postępując w jedności wiary osiągnęli wieczne zmartwychwstanie chwalebnego ciała. I trzecia. Boże, niech Twój duch zawsze się raduje odnowioną przez Twojego Ducha Świętego młodością duszy, aby ciesząc się teraz odzyskanej chwały przybranych dzieci, oczekiwał na dzień zmartwychwstania z niewzruszoną nadzieją radości wiecznej. Osobiście ta trzecia mi się modlitwa podoba, zwłaszcza te słowa mówiące o młodości duszy. Czy dusza może się starzeć? Ciekawe w ogóle stwierdzenie. I po jednej z tych modlitw, którą teraz odczytałem, mamy czytanie czwarte. Ja tak tu przekładam sobie różne rzeczy, bo modlitwę odczytuję z dodatku do mszału. Na kolanach mam mszał, a w ręku mam w tej chwili lekcjonarz, z którego odczytam czwarte czytanie z księgi proroka Joela.
To mówi Pan, wyleję ducha mego na wszystkie ciało, synowie wasi i córki wasze. Prorokować będą starcy wasi, będą mieć sny, a młodzieńcy wasi będą mieć widzenia. Nawet na sługi i służebnice wyleję ducha mego w owych dniach i uczynię znaki na niebie i na ziemi, krew i ogień i słupy dymne. Słońce zmieni się w ciemności, a księżyc w krew, gdy przyjdzie dzień pański, dzień wielki i straszny. Każdy jednak, kto wezwie imienia pańskiego, będzie zbawiony, bo na górze Syjon i w Jeruzalem będzie wybawienie, jak przepowiedział Pan, i wśród ocalałych będą ci, których wezwał Pan. Po tym czwartym czytaniu jest oczywiście psalm i po tym psalmie następuje modlitwa, następuje hymn. Nie, po tym psalmie jest modlitwa, już ją odczytuję. Prosimy Cię, Boże, spełnij swoją obietnicę i spraw, aby Duch Święty, przybywając do nas, uczynił nas wobec świata świadkami Ewangelii naszego Pana Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. I po tej modlitwie intonuje się hymn Chwała na wysokości Bogu. I po tym hymnie następuje dopiero kolekta mszalna, która brzmi w następujący sposób. Wszechmogący wieczny Boże, Ty chciałeś, aby obchód świąt paschalnych objął okres Pięćdziesiątnicy. Spraw, niech Duch Święty zjednoczy rozdzielone narody, aby każdy w swoim języku oddawał Ci chwałę przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. I po kolekcie następuje piąte czytanie z listu do Rzymian. Wiemy, że całe stworzenie aż dotąd jęczy i wzdycha w bólach rodzenia. Lecz nie tylko ono, ale i my sami, którzy już posiadamy pierwsze dary ducha, i my również całą istotą swoją wzdychamy, oczekując przybrania za synów, odkupienia naszego ciała. W nadziei bowiem już jesteśmy zbawieni. Nadzieja zaś, której spełnienie już się ogląda, nie jest nadzieją, bo jak można się jeszcze spodziewać tego, co się już ogląda?
Jeżeli jednak nie oglądając spodziewamy się czegoś, to z wytrwałością tego oczekujemy. Podobnie także Duch przychodzi z pomocą naszej słabości. Gdy bowiem nie umiemy się modlić tak jak trzeba, sam Duch przyczynia się za nami w błaganiach, których nie można wyrazić słowami. Ten zaś, który przenika serca, zna zamiar Ducha. Wie, że przyczynia się za świętymi zgodnie z wolą Bożą. I po tym czytaniu następuje Alleluja i śpiew przed Ewangelią i odczytanie Ewangelii z świętego Jana. W ostatnim, najbardziej uroczystym dniu święta namiotów Jezus wstał i zawołał donośnym głosem: Jeśli ktoś jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Jak rzekło Pismo, rzeki wody żywej popłyną z jego wnętrza. A powiedział to o duchu, którego mieli otrzymać wierzący w niego. Duch bowiem jeszcze nie był dany, ponieważ Jezus nie został jeszcze uwielbiony. No i dalszy ciąg mszy świętej przebiega normalnie. Jest kazanie, wyznanie wiary, ale jak już tak w pełni mówię o wszystkim, to odczytam też modlitwę nad darami i modlitwę po komunii. I modlitwa nad darami brzmi: Panie nasz Boże, niech błogosławieństwo Ducha Świętego zstąpi na te dary i wzbudzi w Twoim Kościele taką miłość, aby wśród świata stawał się prawdziwym znakiem zbawienia. A modlitwa po komunii: Boże nasz Ojcze, niech przyjęty sakrament nas uświęci i da nam gorliwość płynącą od Ducha Świętego, którym w cudowny sposób napełniłeś swoich apostołów. Nie śpiewa się w Wigilię sekwencji do Ducha Świętego. Sekwencję śpiewa się natomiast w niedzielę zesłania Ducha Świętego. Przepiękne, przepiękne słowa. Przybądź, Duchu Święty, ześlij z nieba wzięty światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, przyjdź, dawco łask drogich, przyjdź światłości sumień. O najmilszy z gości, słodka serc radości, słodkie orzeźwienie. W pracy Tyś ochłodą, w skwarze żywą wodą, w płaczu utulenie. Światłości najświętsza, serc wierzących wnętrza, poddaj Twej potędze. Bez Twojego tchnienia cóż jest wśród stworzenia?
Tylko cierń i nędzę. Obmyj co nieświęte, oschłym wlej zachętę, ulecz serca ranę. Nagnij co jest harde, rozgrzej serca twarde, prowadź zabłąkane. Daj Twoim wierzącym, w Tobie ufającym siedmiorakie dary. Daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary. Piękne są te teksty, ja już nie chciałem szczegółowo wchodzić w ich omawianie, bo no nie ma na to czasu, chociaż no w sumie czas jest, no ale w takiej formie. Otwórzmy się na działanie Ducha Świętego, niech On wszystkich nas prowadzi. Pamiętajmy, że właśnie od zesłania Ducha Świętego apostołowie nabrali duchowej siły do tego, aby zacząć działać. Powstał wtedy Kościół na Bożą chwałą, który trwa do dzisiaj i bramy piekielne go nie przemogą. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca swoich wiernych i zapal w nich ogień swojej miłości. Wszystkiego dobrego, szczęść Boże!